Dzień dobry, do porannej kawy mamy dla Was nowy odcinek na poboczu, a w nim Lamborghini Miura w dwudziestym pierwszym wieku, nowa Kia Sorento oraz S U V Bugatti. Zaczynamy! To nie żaden sekret, że Bugatti planuje poszerzyć swoją gamę o kolejny samochód. Plotki głoszą, że ma to być coś zupełnie innego niż Chiron. Można się zatem spodziewać czterodrzwiowego coupé oraz S U V-a. W końcu oba te segmenty zostały w pewnym stopniu zajęte przez inne luksusowe marki, a jak mówi jeden z przedstawicieli Bugatti, nowy model będzie najdroższym przykładem w swoim segmencie. Cena ma startować od jednego miliona dolarów, czyli nie będzie niska, a produkcja będzie limitowana do ośmiuset egzemplarzy rocznie. Auto ma trafić do sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czy szykuje się zatem produkcyjna wersja Bugatti Galibier? Trzymamy mocno kciuki, bo to niesamowity pojazd. Kia wciąż przygotowuje swojego największego europejskiego S U V-a, czyli Sorento. Czwarta generacja tego modelu ma kodową nazwę M Q cztery i podobno doda dużo pikanterii do tego mocno nadmuchanego segmentu. Obecny model ma mocno konserwatywny wygląd, który ewoluował od drugiej generacji. Kia zmienia jednak całkowicie język stylistyczny i wprowadza swój własny, niepowtarzalny styl. Nowe Sorento będzie najprawdopodobniej bardzo podobne do nowej Kia Soul, Seltos czy Telluride. Z przodu auto otrzyma sporą chromowaną atrapę chłodnicy połączoną z wąskimi LEDowymi reflektorami. Tył ma w sobie coś z muskulatury Range Rovera Sport. Wystarczy zwrócić uwagę na te strome słupki, spoiler na klapie bagażnika oraz dyfuzor. We wnętrzu będzie minimalistycznie, schludnie i elegancko. Pojawi się tu dużo technologii, a do dyspozycji pasażerów będą porty U S B, podgrzewane i wentylowane siedzenia, duży ekran systemu infotainment obsługujący Apple CarPlay oraz Android Auto już w standardzie. Oprócz tego na pokładzie miejsce znajdzie wyświetlacz head-up czy ładowarka indukcyjna. Można się spodziewać szerokiej gamy silnikowej, w której pojawi się też wariant hybrydowy. Nowe Sorento będzie musiał walczyć z nowym Fordem Explorer, Jeepem Grand Cherokee czy Hyundaiem Santa Fe. Klasyczne Lamborghini Miura to jeden z najpiękniejszych samochodów na świecie. Zostało zaprojektowane przez Marcello Gandiniego i zaprezentowane podczas Geneva Motor Show w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Teraz Ruperto Design zaprojektowało nowoczesną interpretację tego samochodu, pokazującą, jak mógłby wyglądać, gdyby Lamborghini zdecydowało się na produkcję następcy. Rzeczą najbardziej charakterystyczną dla tego samochodu jest jego długi, swobodny profil oraz równie długa maska. Ten kształt pozostał prawie że skopiowany i pojawił się w nowym projekcie. Z przodu jednak możecie zauważyć znacznie bardziej zadziorny pas przedni z nowoczesnym zderzakiem oraz reflektorami L E D. Niesamowitym smaczkiem stylistycznym są też lusterka, agresywne progi, wloty powietrza oraz słupki A. Trzeba przyznać, że projekt prezentuje się doskonale. Co o nim sądzicie? Dziękujemy za dzisiaj i zachęcamy Was do obejrzenia dzisiaj o dwudziestej opóźnionego odcinka Top. Jutro rano kolejny na poboczu oraz wieczorem o dwudziestej opóźniony odcinek z testem Seata Tarraco. Pozdrawiamy!